Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Anny Brengos Scenariusz z życia. Anna Brengos zabiera nas do świata Marty. Marty, która musi się opiekować swoim nieporadnym mężem, Bogusiem, który nie potrafi nawet uprać czy uprasować sobie koszuli, a nie mówiąc już nic o ugotowaniu obiadu czy naprawieniu czegokolwiek w domu. Marta jest całkowicie samodzielna, samowystarczalna, utrzymuje cały dom, bo jej nieporadny mąż jest wynalazcą, fantastykiem. Do tej pory nie wynalazł niczego, ale ciągle coś próbuje wynaleźć i całe swoje dochody przeznacza właśnie na tworzenie jakichś dziwnych wynalazków mitycznych, których nikt na oczy nie widział. Jego życie toczy się wokół pracy na uczelni i jest bardzo oderwany od życia. Ale to nie przeszkadza mu wcale w nawiązaniu relacji z młodszą, dużo młodszą kochanką. No i od tego właśnie zaczyna się opowieść, że Marta, która jest pedagogzką, matką, Polką, kucharką i jednocześnie opiekunką męża, przyłapuje go na zdradzie, a wszystko przez to, że spotyka go przypadkowo na ulicy w okolicach teatru, w którym on sam kazał odebrać bilety. Początkowy szok zastępuje rozczarowanie, żal, a później złość. No ale złość nasza bohaterka przekuwa na działania. Zauważa, jak wiele rzeczy w swoim życiu uzależniła od męża, dziecka, jak bardzo jej życie toczy się wokół innych, jak skupia się na ich potrzebach, a swoje własne spycha gdzieś na margines. No i zaczyna się zastanawiać, co ona powinna zrobić, w jaki sposób powinna zadziałać, żeby w końcu troszeczkę pożyć. Zaczyna też opisywać swoje doświadczenia, no i stąd scenariusz z życia. Jest to historia zabawna. Cała opowieść jest pierwszoosobowa. Widzimy całą ewolucję Marty właśnie przez pryzmat jej spojrzenia. Dialogi są błyskotliwe, dużo w nich humoru i mimo, że to jest taka historia, która pozornie powinna przygnębiać, no bo tutaj mamy do czynienia ze zdradzoną żoną, raczej bawi. Bawi przez pokazanie mężczyzny, samca alfy, który jest przekonany, że jest tym jedynym, za którym wszystkie powinny wzdychać. Polecam i do zobaczenia.